Witam wszystkich po raz kolejny. Dzisiaj nie będzie znowu Meksyku. Dzisiaj przenosimy się do Włoch. Mianowicie postanowiłem zrobić dzisiaj coś prostego, szybkiego. Będzie to bruschetta. Na przygotowanie bruschetty potrzebujemy przede wszystkim bagietkę. Bagietka to jest chyba najlepszy wybór. Pomidory, cztery pomidory, jedną cebulę, dwa ząbki czosnku, dosyć sporą ilość bazylii, taką wie-, jedną wielką, e, garść, oregano, sól, pieprz i oczywiście oliwę z oliwek. Na początek musimy <clears throat> podpiec troszeczkę bagietkę. Dosłownie pięć minut, może sześć. Włożymy ją do piekarnika. Piekarnik jest rozgrzany do stu osiemdziesięciu stopni. Kilka minut minęło. Sprawdzimy nasze bagietki. Tak, o to chodziło. Miały się troszeczkę spiec, żeby wierzchnia część stwardniała. I mam nadzieję, że mi się to uda zrobić. Nie jest za gorące. Bierzemy czosnek i wcieramy go od góry w ten sposób. Czosnek wtarłem w, w przygotowane wcześniej, wyjęte z piekarnika bagietki. Pozwoliłem sobie pokroić cebulę na bardzo drobne kosteczki. I tak samo bardzo drobno pokroiłem bazylię. Teraz wrzucę cebulę i bazylię do środka. Po czym to wymieszam. Nie wszyscy dodają e, cebulę do bruschetty, ale ja postanowiłem dodać. No, akurat ja lubię z cebulą. Rozmawiałem z fachowcem z kuchni włoskiej, przyznam się szczerze, wczoraj, i on mówił, że to zależy. On podaje też z cebulą u siebie w restauracji. I następnie w dalszym ciągu przyprawiam to najpierw oregano, solą. Porządnie trzeba to posolić.
I pieprz. Jeszcze troszeczkę przemieszać i zalewamy wszystko oliwą z oliwek. Na oko, tak żeby po prostu wszystko się pokryło idealnie. Zostało już nam tylko nałożyć to, co przygotowaliśmy na bagietki i włożyć do piekarnika. Kończę nakładać już na bagietki i wkładamy to do piekarnika na kolejne około trzy minuty, tak żeby wydobyć głębszy aromat z tego.